Cock and Ball Torture.
Miałem laga jak chuj.
Dzięki za linka.
Ale kurwa zjebali. Daj ci bufy. Nice.
Haha!
No i znowu kierujemy.
Haha, no.
Nie wiem, jej. A nie, nie było nawet na niej. No ale to free turret jest za...
Nie, ty kurwa, przestań.
Pierwszy turret jest złoty.
Ja pierdolę! Tam Kęcz próbuje podnieść tego lanterna, ten mu tam wjebał trzy wardy, ja tam stoję, on tam stoi, z ego wybiłem. Dobra, będziemy się napierdalać.
O kurwa.
<laughs> Jak agresor.
No, no i tak właśnie, tak właśnie myślałem, że to się skończy.
<laughs>
Pi- Co to kurwa? Ja pierdolę.
Instal kurwa mózgu. Miejsce mózgu.
Czekajcie, jeszcze kurwa maila muszę zrobić, nie?
cztery dwanaście.
Ale się wyjebiesz jeszcze.
Reinstall mózgu.
Co ty kurwa? Ej, to jest totalnie bez sensu, on tak naprawdę na, na pierwszym levelu zajebał mi combo za pół H P, na drugim zapierdolił mi combo za kurwa prawie całe H P.
No. Ja pierdolę. No kurwa ten creep block.
Teraz to już w ogóle potrafi napierdalać.
Tata.
Teraz Rel ma moc kontrolowania metalu, nie? I taki menel by dostał taką moc, to by całą miedziuchę kurwa z miasta wyciągnął. Na złomie. Ja pierdolę, czerwony.
Od dłuższego czasu.
A, ich rozpierdala.
Nawet się Krzysztof nie złapał.
Ja pierdolę.
<laughs> Nawet Krzysztof się nie złapał.
Ale że ty głupio od Krzysztofa.
O kurwa.
Kurwa!
Co to było ten krzyk?
E, nie.
Ła.
Bo padły oskarżenia, że lubisz Jank Leosia szklanki.
Oj, buli, ale to... Twoje profilowe jest paskudne.
Kurwa, czekaj, muszę se przyjrzeć ligę, bo dlatego to.
Weź to popraw, co?
No weź, weź kurwa, Buli, zmień na coś innego, co nie jest tobą, dobra?
Weź kurwa, wyślij mi po prostu... Ogólnie ku to się przedłuża, nie? O jest, jest, mój ulubiony widok.
A, jak?
Nie wiem, czy był lepszy.
Aha!
O jest, jest!
<laughs>
No, jednak był lepszy.
O, nowa fuga ceramiczna zaskoczyła mnie brakiem zapachu. Dobrze się miesza kielnią i nie jest gruboziarnista. Dobrze się wyprowadza gąbką i nawet z płytek dobrze schodzi. Dla wielu wykonawców miarą jakości gładzi jest jej zachowanie się podczas aplikacji drugiej warstwy metodą mokre na suche. Problemem niektórych gładzi jest to, że przy nakładaniu kolejnej warstwy mogą wychodzić pęcherze, tak zwane bąblowanie. Takie pęcherze mogą zostawiać nieestetyczne dziurki i kratery. Wyjątkowo ważne jest to, żeby gładź dobrze się wygładzała, nie rolowała się i nie obsługiwała ścian pod szpachlą. Gładź G T A jest odpowiednim produktem dla bardzo wymagających wykonawców <laughs> oraz dla amatorskich wykonań przede wszystkim na metodzie, na metodę i łatwość nakładania oraz szlifowanie.
No ja.
Jest
No to może jakimś kurwa znawcą jest. Smakoszem.
Smakosz nie, kurwa. Smakosz fug.
Testerem.
No znowu Rafał Kraciewicz, kurwa Krawcewicz napisał klej super, polecam.
E!
Kimś, jak Borek.
No tak średnio bym powiedział.
To będziesz kurwa jak Magik.
Jak Kizo. Kiedyś nie miał, teraz ma.
O, ja się teraz chyba. Ja też kiedyś nie miałem, dzisiaj też nic nie mam już.
I nie miał.
<laughs>
Wysiadam z Ubera.
Tak było.
Jak Uber to komfort.
Ale kurwa intujesz, ale ja pierdolę, ale
Nie wziąłem!
on kurwa creepy napierdala.
Nie wiem, podpuszczować musi. Anka na topa zratowała, zamiast podejść do nas po trzy kile. Co się dzieje?
O kurwa.
Jest.
Ja pierdolę. Na infie spać czy coś. Bo mamy dwie lekcje ze Spindelem, a potem dwie lekcje z Świniorem, więc whatever.
Jest!
A jeszcze dzisiaj nawet nie musi wchodzić po tego
Wziąłeś? Tak!
Ale ty jesteś
Świniora.
Ja pierdolę.
chujem. Czemu ty mu to wziąłeś?
To jest zaraz na to mogę cierkę puścić.
No to możesz tam zajebać.
Gdzie tak gdzieś w to miejsce?
No może tak być.
Tutaj puszczam. Wystraszyłeś go, on nie podejdziesz. Albo teraz?
Eee.
Ty no, git jest. Ej, kurwa!
Kurwa! Kurwa!
Nie wiem, solo.
Cały damage mi nagle zniknął. Szkoda.
Nie, to może był na stunie, kurwa, tego jebanego.
Ale mają takie małe H P, że o właśnie to się z nimi stanie.
No odciąłem im drogę ucieczki.
Ty, co się z tym gnarem dzieje?
Zabiła. Co? O czym ta Kajsa kurwa pisze? Jezus Maria, no. Chłop jest jakiś kurwa kompletnie useless. Co on kurwa robi w tej grze właściwie? zero cztery trzy jest.
A ten co? O kurwa, on ma tysiąc pingu. No to było widać właśnie.
Nie, to nie, nie Kajsa.
Wiesz co, chodź kurwa, wyjdziemy z tej gry. Po prostu pobiegamy po respie.
Jak mnie wkurwi jakiś zawodnik, to tak zrobimy.
Ja zaczynam. No to...
Wystarczy się Z wyjebie w trzeciej minucie siedemnastej sekundzie i ja wtedy robię F F. pięć chyba jest do pobrania. Dobra, jest git.
Ale dużo.
Jest!
Tak do siebie. <clears throat> No i co?
Gówno.
No i tak zrobiłem.
Biegać mi się chce, nie gram z sobą więcej.
Bufy?
Nie mam W, nie mam W. O kurwa, jestem martwy.
A on czeka z tą żółtą kartą.
No, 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 na, na Sony! No nie mogę.
Zostaw. Kwadrę chciałem sobie zrobić. A ona
O, te pan
Ej,
intuje.
Tamida.
kurwa.
Chodź, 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 chodź. Ale zintowała to Merko.
Ja pierdolę, żeby to tam zrobić.
Rusza się kiedyś? Jaki wielki, gruby, kurwa, buli. Co jest?
<laughs> Długi.
To jest taki kurwa chuj.
Żegnaj.
On
To co, jak obstawiamy, w której minucie się Z wypierdoli?
Czy ty nie słyszysz?
Daję trzy czterdzieści.
trzy czterdzieści. O.
No, też tak mi się wydaje.
O ile strona nie potem nie, nie, nie
Jest. Tego da.
Przesoliłem.
Przez to przygotowałam? W ogóle ty widzisz, że masz ganka, czy ty nie patrzysz na mapę?
Ja myślałem, że ich najebie właśnie tak.
Aha.
Sila, nie zapominaj. To znaczy te ręczny, kurwa. Targonuję zamiast tymele.
Ale no to wjechała. Oh yeah.
Ty trzydzieści, to...
Ty wyjebie się. A.
No, first blood ci.
No nie mogę, bo musiałem s- wyciszyć to.
First blood.
Tak robisz właśnie, flash terka i wciągasz go do Bydgoszczy.
Chodź, chodź, bo ty tu kurwa.
No i got player.
To jest list, masz topa na topie. Co? Dżungla na topie. O kurwa.
Co pana?
A, nie trafiłem kurwa tym jeszcze. Szkoda.
To z auto.
To już wtedy tylko Kassadina będą kurwać.
To niezły flash.
Jak są, jak są rudy?
Co jeżeli zrekalujesz się wcześniej?
No to nie przejmę pilo.
No, to
Kurwa, to mnie trafiło! To mnie trafiło!
Nie. No pewnie, dwanaście. Oczywiście. Czterolatce bym.
To jeszcze cztery lata i do więzienia nie pójdziesz. Jak się nikt nie dowie do tego czasu.
Nieprawda. Ja nigdzie nie idę. Se kurwa idź jak chcesz.
się nie...
<laughs>
O. Tak? Kurwa. <laughs> O.
Ha, ich bot zejdzie, a mój kurwa nie! No i to jest właśnie ta pierdolona gra!
I mocno nie mogę.
Co?
Frank.
Fuck this world, let's build on. Ej, pomożesz, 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 pomożesz
Uważaj, Mordek jest znakiem raka.
A Jezu!
gdańskie.
A, nie pomagaj już, już kurwa zginie.
Nie pomagaj, nie pomagaj. Aaaa!
Wyszło, bo co Cox gierka była. To w ogóle trylogia miała być. Tylko nie wiem czemu w sumie.